Ten pan robił Transformersy, zanim to było modne, koparka czy ciągnik rolniczy, czyli w kilku słowach o modelu Hyderma R dwanaście. Właścicielem marki Hyderma i twórcą jest Kjeld Werner Jensen, pan, który miał ewidentnie dobrego dealera, bo wymyślić robota, który zmienia kształt, to jedno, ale siedmiu i półtonową maszynę, która podnosi się na czterech łapach, stabilizując pod pracę osprzętem koparkowym, to już sporo. Wykonana na podłożu ciągnika rolniczego i tak właśnie się porusza. Z daleka pewnie nikt by się nie spodziewał tego uniwersalnego wynalazku z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Jak widać, maszyna nie przyjęła się na tyle, żeby każdy producent robił tego typu maszyny, ale marka Hyderma do dziś jest znanym duńskim producentem maszyn, takich jak koparki, koparkoładowarki, wozidła czy maszyny dwudrożne, czyli takie, które mogą poruszać się po torach, jak i na zwykłych kołach. Ciekawa, prawda? A którą jeszcze z maszyn tej marki chciałbyś zobaczyć na tym kanale? Pamiętaj kliknąć w małe logo z plusem, wtedy zaobserwujesz ten kanał i nie przeoczysz innych filmików z maszynami. Dzięki!